Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: Pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: Obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: Nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby dowiedzieć się, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: Dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: I ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Bierzesz, czego nie położyłeś i żniesz, czego nie posiałeś. Odpowiedział mu: Według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym. Biorę, gdzie nie położyłem i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku? A ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał. Do obecnych zaś rzekł: Zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Kolejny raz w przeciągu 3 dni słyszymy bliźniaczą perykopę Ewangelii. Raptem w niedzielę usłyszeliśmy przypowieść o talentach, a dziś karmimy się przypowieścią o minach. Co zatem chce powiedzieć nam Kościół, umieszczając tak blisko siebie te dwa zbieżne teksty?
Porzućmy trochę rozważania na temat zarządzania minami i zwróćmy uwagę na słowa, które z całości tej przypowieści mogą nam nieco umknąć. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, aby ten królował nad nami. Popatrzmy. W całej tej przypowieści z zarządzającym minami utożsamia się Chrystus. Słyszy zatem słowa wyrzutu, niejako wyplute z ust przeciwników. Nienawidzili go i nie chcieli jego władzy. Jest to historia, która powtarza się przez wszystkie wieki chrześcijaństwa. Świat go nienawidzi, bo nie jest ze świata, jak pisał to święty Jan Ewangelista. Tyle widzimy przykładów nienawiści w stosunku do chrześcijaństwa od samego początku jego istnienia. Prześladowania, które nieprzerwanie trwają od 20 wieków, ataki słowne, oskarżenia, pomówienia, kłamstwa. Co powinniśmy z tym zrobić? Ucieszyć się. Dlaczego się ucieszyć? Bo to znaczy, że chrześcijaństwo dalej jest chrześcijaństwem, że ciągle jest znakiem sprzeciwu, że nie zgubiliśmy naszego charakteru na drogach kolejnych wieków i kolejnych zmian. Jak długo świat będzie walczył z chrześcijaństwem, tak długo możemy być pewni naszego zwycięstwa, bowiem krew męczenników jest posiewem chrześcijan, jak pisał Tertulian. Świat nie chce chrześcijaństwa, gdyż świat nie chce prawdy. Prawda jest niewygodna, domaga się zmian w naszym życiu. Świat nie chce chrześcijaństwa, gdyż jest solą ziemi. Sól jest charakterem, wymaganiem stawianym samemu sobie. Aby być osobowością, aby być człowiekiem w pełni, w każdym wymiarze. Tymczasem łatwiej jest trwać w próżności i braku odpowiedzialności za samego siebie. Świat nie chce chrześcijaństwa, gdyż świat nie chce miłości. Miłość wymaga trwałości i wierności. A o ile łatwiej jest żonglować swoimi upodobaniami i pragnieniami wedle tego, co akurat chce światowa moda. A ty? Czy wybrałeś już życie w prawdzie, pełne charakteru i smaku, oparte na miłości i odpowiedzialności? Czy może ciągle w sercu powtarzasz: nie chcę, żeby ten królował nade mną?